Dzisiaj jest nasz piąty dzień na wyspie Big Island i dzisiaj mamy leniwy dzień. Słońce świeci. Podobno jak na styczeń mają dzisiaj być rekordowe upały. To już trafiamy chyba drugi raz na taki rejon. Kiedyś na Alasce było, że był tak upalnie gorąco, że niespotykanie. Tutaj też bezchmurne niebo, co się też podobno rzadko zdarza w tej części, nie w tej części, tylko w tym momencie, w tej porze roku. Więc dzisiaj mamy leniwy dzień, <clears throat> takich ładnych przyrodniczo-pogodowych okolicznościach i <clears throat> będziemy zwiedzać niedalekie okolice Hilo. A na razie zbieramy się z naszego Airbnb i będziemy relaksować się w niedalekich okolicach Big Island. Jak na razie Airbnb się sprawdza, chociaż nie jest zbyt komfortowe w porównaniu do innych lokalizacji. Trzeba mieć świadomość i dobrze czytać uważnie wszystkie elementy, które są opisane w poszczególnych miejscówkach. Tutaj dom jest piękny, okolica super, przyroda, dom duży, cichy, jednak nie ma się takiego całkowitego komfortu samotności. Nie chodzi o samotność w takim sensie, tylko takiej <clears throat> samodzielności. Jednak wszystkie części wspólne są wspólne i właściciele tu mieszkają. Czuję się bardziej jak na nie Airbnb, tylko jak na couchsurfingu, z którym kilka razy byliśmy, że jesteśmy trochę gośćmi i pomimo, że płacimy, to nie do końca wiadomo, w jaki sposób się <clears throat> znaleźć w tych okolicznościach. No ale to tyle z takich małych niedogodności. Nie powinny one przesłonić wszystkich dogodności.
Ale halo.
Zbieramy się.
Chciałam powiedzieć, że jest bardzo ładnie, jest czysto, są piękne widoki, czysta pościel, spokojnie duży pokój. Do tego wszystkiego jest przyjemna, czysta łazienka, dodatkowe prysznice są na zewnątrz. Na zewnątrz musisz pokazać jeszcze ten prysznic na zewnątrz, koniecznie. Ja cię nakręcę, jak się będziesz kąpał.
No to oczekujcie. Oczekujcie scen. Tak jak planowaliśmy, tak też zrobiliśmy. Dzisiaj jesteśmy w porcie Hilo, niedaleko centrum miasteczka. Jest fajny porcik, niewielki, kameralny, kilka rejonów spacerowych. Wielki wycieczkowiec przyjechał, więc pewnie niedługo, bo jest po, przed południem jeszcze, więc pewnie niedługo Dużo turystów pokaże się na mieście, a my tutaj na takich skalistych strasznie rejonach przemieszczamy się jak najdalej, żeby zobaczyć wszystkie ciekawe miejsca. Tam w oddali stoi fajny e, jachcik. Kiedyś myśleliśmy, żeby pomieszkać na takim jachcie jakiś czas, ale chyba mam chorobę morską i nie wiem, czy to by się sprawdziło. Padła propozycja, że trzeba w palmach zrobić sobie wreszcie, a mi taka naszła refleksja, że palmy już były, a bardziej taka dodatkowa, głębsza, że to jedno chyba z nielicznych miejsc na Ziemi, gdzie można jakby unaocznić e, wielkość góry. Od poziomu morza, na którym jesteśmy, do tych szczytów tam na górze z obserwatorium, gdzie byliśmy na szczycie wulkanu, e, jest cztery tysiące dwieście trzy metry według e, dobrych źródeł. Więc cztery kilometry ponad do góry i jeszcze ze dwadzieścia albo trzydzieści w linii prostej, a widoczność jest perfekcyjna. Nie od parady umieszczono tam jedno z obserwatoriów astronomicznych, gdzie obserwuje się gwiazdy i różne konstelacje.
Kosmosy się obserwuje.
Kosmosy się obserwuje. Czy nie lecą do nas ufolutki, też obserwuje. A my obserwujemy sobie to, co oni obserwują, tylko że z dołu, gołym okiem.
Na Hawajach pozdrawiamy się takim gestem, to znaczy a hej, cześć, co tam u ciebie? To ciekawe.
Hilo to nie tylko porcik, urokliwe miejsce, uliczki, to także natura, która wchodzi tutaj niemal do samego środka cywilizacji. A właściwie to człowiek zaanektował tą naturę na cywilizację. Takie to są realia. A my dojechaliśmy do Rainbow Falls, czyli takiego e, urokliwego wodospadziku, który rozwidla się na dwa strumienie wody. I idziemy teraz na punkt widokowy zobaczyć jego e, źródło, czyli tam, gdzie spada. Bo źródło to jest dalej na tej rzece.
Źródło, czyli tu, gdzie spada wodospad. <laughs> Bardzo mnie ciekawi, jak nazywa się ten wodospad po hawajsku, bo ponieważ jest to najmłodszy stan Ameryki, Stanów Zjednoczonych, więc nazywa się Rainbow, ale, ale nie jest to hawajska nazwa. Nie zmienia to faktu, że miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo urokliwe. Symbiotyczność natury zawsze mnie zdumiewa w takich, w takich ciepłych klimatach.
Takie drzewa z pnączami, z takimi lianami, jakby korzenie, które są na wierzchu uczepione w wielu, wielu miejscach, sprawiają też niesamowite wrażenie wokół tego wodospadu. Wszystkie tworzą ogromnie gęstą koronę z gałęzi, z liści, daje super cień i, i można odetchnąć od upałów, które teraz ponoć są tu historyczne i dochodzą do trzydziestu stopni. To nie jest jakaś może wielka wartość, ale chodzi o to, że w styczniu do trzydziestu stopni dochodzą tu na Hawajach, na Big Island. Dosłownie milę, albo nawet niecałą dalej, wchodzimy do kolejnego miejsca, które nazywa się Boiling Pots, czyli jakby taka gotująca się czy wrząca woda.
To lubię w Ameryce. Nie kampować, nie parkingować, nie wjeżdżać na trawę, nie pić tutaj, nie wprowadzać zwierząt, nie palić, nie latać dronem. Czego byście nie chcieli, wszystko na nie. <laughs>
To chwalebna dbałość o ludzkie życie, zdrowie, o zapobieganie wypadkom i różnym innym e, niechcianym, niepożądanym sytuacjom. Więc nie ma się co dziwić, chociaż z drugiej strony trochę to ogranicza swobodę, entuzjazm i e, taką spontaniczność.
Czułam sarkazm na początku.
Sarkazm, nie wiem właśnie do kogo kierowany, czy do Amerykanów, że tacy zapobiegliwi, czy do żony, czy do siebie, że taki e, powściągliwy.
A moim zdaniem tu, tu jest <laughs> bardzo niezwykle na Hawajach. I są niesamowite drzewa, niesamowita roślinność. I wszystko jest takie nietypowe, nietypowe takie jest, nietypowe. Jaskinia podobno jest całkiem ciemna, bez oświetlenia. Zobaczmy, jak wygląda w środku.
Do jaskini prowadzą niewielkie schodki, takie dosyć pionowe i jest rozwidlenie. Tam jest jedna część taka mniejsza wyżej, a tutaj pod takimi lianami, pod taką ziemią znajduje się wejście do drugiej części. E, niestety na ten moment my nie posiadamy żadnego oświetlenia, a widać tam z daleka ktoś wychodzi właśnie z latarkami. E, w internecie były takie zdjęcia, że ktoś przywalił głową i to nieźle pod jakiś stalaktyt chyba, czy stalagmit, ten, który od, od góry wystaje i się mocno pokaleczył, więc trzeba uważać, ale wejście do czeluści jest e, fajne. Jaskinia fajna, mocno taka bardzo naturalna, chciałoby się powiedzieć. Po pierwsze za darmo, a po drugie e, bez oświetlenia e, i łatwo dostępna nawet, także można spokojnie wejść. Nie za głęboko wchodziliśmy, bo faktycznie e, może być tam w środku coś wystające i można się pohaczyć w głowę. E, przyroda w ogóle jest dosyć mocno e, taka naturalna. Co ja gadam, nie? Naturalna przyroda. Przyroda chyba jest zawsze naturalna. No ale czasami y, ingerencja człowieka powoduje, że jest bardziej taka cywilizowana. A tutaj jest naturalna, żeby nie było, żeby nie powiedzieć, że dzika. A my wracamy do naszej cywilizacji,
Zjeść.
do dzikości, żeby coś zjeść i chwilę odpocząć w jakimś mniej upalnym miejscu.
Dojechaliśmy do kolejnej z plaż i tam właśnie e, energia rozpierająca moją żonę zapędziła ją na taki klifik wystający, a widok jest faktycznie warty tego, żeby popodziwiać, <laughs> jakie strasznie wielkie rozbijają się kłęby wody. Także, a bardzo czysta jest, także bardzo fajny e, taki relaks. W ostatnim już dniu pobytu na Big Island, bo e, jutro będziemy wolno, co prawda, bo dopiero po południu mamy wylot, ale powolutku kierować się w stronę Kono, w stronę e, wypożyczalni e, samochodów i lotniska. Ale to dopiero jutro. Dwa słowa o pojeździe. Jest chyba najbardziej optymalnym z pojazdów, które można sobie wypożyczyć. Dosyć przestronny, w miarę wysoki, więc wjazdy na niektóre fragmenty dróg i zjazdy do takich zatoczek są komfortowe, nie, nie ma ryzyka, że coś się urwie. Zresztą większość osób na wyspie faktycznie pożycza takie suwy lub jeszcze większe, ale ten większy jest kompletnie niezasadny, dlatego że ciężko znaleźć miejsce do zaparkowania, a ten to jest model Jeepa Compassa z napędem cztery na cztery, pozwala wjechać na wulkan albo właśnie w takie miejsca bardziej odizolowane na wyspie. Jesteśmy, jesteśmy w lawowym lesie. Lawowy las, bardzo dziwna taka nazwa i trudno to wytłumaczyć, właściwie prosto, bo według instrukcji tutaj, nie instrukcji, a według przewodnika, e, dawno, dawno temu, podobno w osiemnastym wieku, e, ogromny wybuch, e, jak to wszystkie zresztą na tym terenie, e, lawy spowodował rzekę lawy, która w, obejmując, że tak powiem, e, lesiste rejony, spaliła drzewa, ale widocznie albo nie do końca, albo do końca lawa w jakiś sposób oblepiła te palące się pnie e, skałą i zostały właśnie takie wybrzuszone e, ostańce, że tak powiem, kamienne, które dawno, dawno temu były drzewem. No i teraz właśnie idziemy ścieżką oglądać te wszystkie e, drzewa skamieniałe. I napotykamy różne przeszkody, bo na przykład tu przede mną jest e, obalone drzewo, ale ono nie jest spalone, po prostu przewalił je wiatr albo coś. Jest świeżuśkie drewno, ale spalone, z, przewrócone.
Nasz kolejny i ostatni dzień e, trochę lajtowy był. E, na Hawajach rozpoczynamy, e, kończymy właściwie e, od e, przygotowania auta do oddania do wypożyczalni. Przepakowujemy się, weźmiemy, ubierzemy buty, żeby w bagażu podręcznym mieć jak najmniejszą wagę. I tutaj niedaleko jesteśmy już na sekcjach, gdzie są poszczególne wypożyczalnie, Avis, Hertz, Alamo e, i różne inne. I my e, oddamy do naszej wypożyczalni samochód, skąd busem udamy się już e, pod terminal w Kona, aby poczekać dwie godzinki niecałe do odlotu samolotu. Więc tym oto akcentem takim trochę smutnym, ale równocześnie zapowiadającym kolejną przygodę, udajemy się na kontynent Stanów Zjednoczonych, skąd będziemy kolejne poczynania przedsięwzią, przedsięwywać.
Przedsięwywać.
O tak się mówi.
Eee, jakieś podsumowanie?
Podsumowanie zależy o czym.
Było wspaniale.
Tak, na Hawajach było bardzo wspaniale. Cóż tu dużo powiedzieć, poranek, poranek jest... E, trzeba wrócić do prozy życia, czyli nasz poranek, e, budzimy się w hotelu, po Hawajach już e, e, proza życia, czyli Los Angeles. Tak, Los Angeles. Witamy w Los Angeles. Jesteśmy niedaleko lotniska, w tym samym hotelu, w którym nocowaliśmy przed wyjazdem na Hawaje, więc jakby zamknęliśmy kółko wakacyjne. No i teraz e, wczoraj w nocy jeszcze mieliśmy całą akcję, bo samolot przyleciał o godzinę szybciej. Prawie godzinę szybciej, to jakieś niespotykane, ale w tym samym sposobem, tym sposobem mogliśmy szybciej wypożyczyć samochód i poszło to w miarę sprawnie i dojechać tu do hotelu. Jeszcze po drodze zjedliśmy sobie po hamburgerze, więc mieliśmy noc nie całkiem straconą. No a teraz już e, kierunek e, Mexico, kierunek Meksyk, czyli oddamy samochód w San Diego. Jeszcze przed nami cała droga e, wybrzeżem, jeszcze zobaczymy, którą wybierzemy, w kierunku południowym. Także my się tu zbieramy. Wyjście z hotelu zawsze jest jakieś e, przygodowe, dlatego że trzeba coś schować, zapomnieć, wyjąć, e, żeby czegoś nie, nie przeoczyć. E, więc e, adventure i przygoda trwają w najlepsze. Nawet w windzie hotelowej, która jest bardzo taka rustykalna, chciałem powiedzieć, bo drewniana, ale to takie dziwne jest. No, rustykalna winda w hotelu w Las Vegas.
Rustykalna. Old, old, old fashion.
Kłopot z tymi samochodami jest taki, że za każdym razem nowy model i nie wiadomo, jak to się otwiera. No ale tym razem w nocy braliśmy i nie było opcji wielkiego wyboru, więc wzięliśmy takie wozidło, Mitsubishi się nazywa. No ale dojedzie nas jakoś do tego, do San Diego. Powinien nas dowieść, więc, więc nie narzekajmy, tak? Nie narzekajmy.
Mąż mi tu wyciąga w śniadaniowni kamerę i każe coś mówić. No po prostu sobie siedzimy, przyszliśmy sobie do śniadaniowni, właśnie tej, i będziemy tutaj jeść śniadanie zaraz. Jajka na bekonie i pancake, pancakesy będziemy jeść na śniadanie z syropem klonowym. Ciekawe, oni wzięli ten syrop z Kanady, czy nie? Bardzo dużo ludzi, bardzo. Wszyscy przychodzą na śniadanie, nie jedzą śniadań w domu. Jestem zaskoczona, no bo nie są to turyści, od razu widać.
Należałoby tu wspomnieć o tym, e, o kosztach po prostu, takich e, typowych e, e, jadłodajni, że tak powiem, śniadaniowni, lunchowni, e, czy lokali, które tutaj są w okolicach e, takich normalnych e, ulic, w okolicach lotniska i według mnie we większości, w większości tych, e, e, tych miejsc w Stanach Zjednoczonych. Więc w Google w wielu opiniach jest to od dziesięciu do dwudziestu dolarów. No i faktycznie poniżej dziesięciu dolarów to chyba jedna pozycja jakaś taka bardzo skromna w menu była, a w większości oscyluje w okolicach trzynastu do siedemnastu dolarów. dwudziestu dolarów rzadko przekracza takie typowe danie. I tak jak tu widzieliście, takie talerz podwójny z, pan, z naleśnikami amerykańskimi, do tego jeszcze tam dwie kiełbaski, jajecznica z dwóch jajek, jakieś e, kawałki ziemniaków pieczone, czy e, kawa jest e, w tej cenie. Więc e, myślę, że to nie jest przesadzona kwota, aby móc e, z pełnym brzuchem ruszyć dalej.
I już. Bardzo szybko, bardzo sprawnie oddaje się samochód, zwłaszcza w Alamo.
Wychodzimy już z tego drugiego poziomu, z budynku do cywilizacji, do Ameryki.
Do Meksyku my jedziemy. Do Meksyku!
No tak, bo my wciąż... To jest długa historia i w ogóle chyba muszę usiąść kiedyś i was zanudzić totalnie, kilka minut pogadać o tym, jak to wszystko się układa etapami, dlaczego my tu wracamy z Meksyku po Alasce do, na Hawaje w międzyczasie, ale to jest temat na dłuższą pogawędkę. Jak będzie chwila, to wezmę się za to i poopowiadam, jak wyglądały ostatnie miesiące.
I tak leniwie mija nam kolejny dzień podróży. Tym razem w San Diego. Ale to ciekawe, że ty sobie sam ze sobą rozmawiasz.
Tak, podstawa to jest, to jest samowystarczalność w wielu sferach.
Nie narzekajmy.
Nie narzekaj. Dobrze, jedziemy, bo jeszcze po drodze mała niespodzianka. Nie zapomnijcie zawsze, jak wypożyczycie samochód, nowszy samochód niż jakieś stare pudło, sparować swoje urządzenie z telefonem, z samochodem. I wtedy można korzystać z nawigacji, tylko jeszcze trzeba rozeznać się w systemach, które tutaj funkcjonują. Raczej to są Androidy, więc intuicyjnie się to wszystko ustawia.